A w dzisiejszym odcinku korzystamy z fryzjera w Chinach oraz zjemy kaczkę po pekińsku w restauracji Michelin i jagnięcinę na gorącym półmisku. Ale zacznijmy od początku. Pierwsze co, to idziemy wypłacić gotówkę. Czemu musimy wypłacić gotówkę? Ponieważ żeby zjeść kaczkę po pekińsku, musimy mieć gotówę. Wczoraj mieliśmy problemy z płatnościami. Jak widzieliście, bezproblemowo wypłaciliśmy pieniądze. To nie jest tak, że Chińczycy w ogóle już nie mają gotówki, że zostali do tego zmuszeni. Nie, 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 nic bardziej mylnego. Po prostu dla wygody wszyscy używają Alipay albo WeChat i po prostu płacą kodami QR. Jednak gotówa się przydaje, gdy technologia zawodzi. Łobetnę się, widzimy się u fryzjera. I zbliżamy się do fryzjera. Tu jest fryzjer. Patrzcie na to. Pasikoniki żywe. W środku fryzjera. Fryzjer wygląda jak w filmach.
W tym salonie fryzjerskim wyraźnie panuje hierarchia. Mistrzowski stylista wycenia swoje cięcie na 300 juanów, podczas gdy najbardziej przystępna opcja to 60 juanów u początkującego fryzjera.
Każdy klient ma osobne wejście, można się zasłonić dla prywatności. I no, wygląda to niesamowicie. Te zdobienia, zobaczcie. Ogólnie te pasikoniki są jakieś takie dziwne. Mnie by to wkurzało codziennie słyszeć to samo, nie?
Tyle słuchać. Ale już się przyzwyczaili.
Tam są, tam są. Chciałem takie coś, ale pan mówi, że nie. Like this?
A zapytaj się może tylko tu.
Maybe only this?
Only.
Yeah, only this.
O!
Boję się. Pan powiedział, że jest to tradycyjny chiński fryzjer i jak pokazał mi tą fryzurę, to zwątpiłem w to, więc poprosiłem go tylko, żeby mi zgolił boki
Za 6 dych.
za 60 zł. Ale zobaczymy, ile skasuje. Jak wam się podoba?
Pokaż, no pięknie. Odwróć się. No.
Siesie.
Cześć.
<laughs>
<laughs>
Siesie. See you.
See you. I obcięty. Jak oceniacie? Ja oceniam bardzo dobrze. I ogólnie kosztowało to ile? 30 zł za obcięcie boków.
Pan ci nałożył jakieś specjalne olejki.
Tak? Skąd wiesz?
No bo pisał.
Ja mu pokazuję fryzurę, a on mówi, no nie, to jest chiński tradycyjny fryzjer. Ja mówię, no dobra, no to dawaj, nie? A on na tłumaczu, jesteś pewny? I tak patrzę na tą fryzurę, a to była taka fryzura, że wiecie, kwadratowa, taka głowa, nie? W sumie oni tak są obcięci, nie? A na kaczkę jedziemy rikszą rowerową. Ty, bąbel.
Eskapady. Co?
Przecież oni jadą na elektryku.
Tak?
No.
To luz.
Dotarliśmy do miejsca, z wejście, główna ulica Hutongów. Chodzimy, nie? Michał? Tak, jest to pieczona kaczka. Tutaj nakładasz sobie ogóreczka, kaczkę. Co tu jeszcze jest? Nie wiem, co to jest. Ja to widziałem, że to się robi tak.
A gdzie to widziałeś?
Co?
Gdzie to widziałeś?
W internecie. I to się tak zawija.
Siesie? Jezu, ile żarcia. Teraz się stresuję, poczekajcie. Dobra. Wow. Weź to spróbuj. Ej, nie dziwię się, że to ma Michelina.
Dobra, to już zauważyliście, jak to się robi. W sumie dobrze wyczajałem, tylko no nie wiedziałem, że mięso trzeba po prostu w sosie, a skórkę się w cukrze.
A skórkę w cukrze.
I teraz tak, biorę gryza. Ja, niebo w gębie. Niesamowity smak. Zapłaciliśmy za to wszystko tutaj. Plus jeszcze, poczekajcie, jeszcze kosztuje skórki kaczki czanej w cukrze.
O, właśnie, skosztuj.
O Jezu.
No.
To w ogóle się rozpuszcza w ustach. Ale to jest pyszne. Jeszcze tutaj spróbujmy, bo zaraz nam się...
Też nie wiem, czy byś sobie psuł smak. Zjedzmy najpierw kaczkę, a potem to.
Tak?
No.
Za kaczkę i za to zapłaciliśmy 200 juanów. Z tym, że tylko 200 juanów mieliśmy przy sobie, wyszłoby 208 juanów, ale pani nam zrobiła zniżkę 8 juanów, czyli 4 złote nam podarowała. Bo niestety jest tu problem z płatnościami. Jeśli chcielibyście kiedyś tutaj przybyć, to pamiętajcie, weźcie ze sobą gotówkę albo WeChata. My na Alipay niestety nie możemy tego płacić.
Wow. Jeszcze pozostańmy trochę przy kaczce. Tutaj nam zostało. Ta skórka jest niesamowita. Chyba już dawno nie poczułem takiego doznania kulinarnego jak przy jedzeniu tej kaczki. Próbujemy teraz jagnięcinę z cebulą, kolendrą i z sezamem. Ale wyczaiłem niezłą restaurację.
No.
Lepsze co jadłem w Pekinie do tej pory w Chinach. Czytałem o kaczce pekińskiej, że w dobrych restauracjach trzeba czekać co najmniej godzinę, jak nie więcej w kolejce, żeby dostać stolik. A tutaj byliśmy wczoraj, nie udało nam się zapłacić, więc powiedzieliśmy sobie, że wrócimy dzisiaj. Też nie było kolejki. Ogólnie nie wiem, czy to jest takie mało znane miejsce, no ale jak może być mało znane, jak od 4 lat mają Michelin? Nie wiem, ale to coś niesamowitego.
No mega.
Ocena?
Najlepsza.
Tradycyjny proces kaczki po pekińsku jest prawdziwą sztuką. Kaczka jest najpierw marynowana, potem suszona, aby skórka stała się cienka, chrupiąca, a następnie pieczona w piecu opalanym drewnem owocowym, co nadaje jej ten wyjątkowy, słodkawy aromat. Po upieczeniu kucharz z precyzją oddziela chrupiącą skórkę od soczystego mięsa i tym sposobem trafia na stół gości.
Pokazałem właśnie tą fasolę z poprzedniego odcinka, znaczy sok z fasoli i się gościu śmiał. <laughs> Ale no, jeśli sprzedają to na każdym kroku, no to po prostu komuś to musi smakować. Coś musi być, jakiś fenomen tego wszystkiego. Wow, ale to było pyszne, o matko bosko. Nie spojrzeliśmy i się nie zagłębialiśmy w to, bo nigdy tak naprawdę nie jedliśmy w takiej restauracji. To nie jest gwiazdka Michelin, to nie jest scam, tylko to jest wyróżnienie Bib Gourmand, czyli po prostu tańsza restauracja, która nie może przekraczać 32 euro na prowincji, a 36 euro nie może przekraczać w Paryżu. I po prostu jest to wyróżnienie tej firmy. Mniej prestiżowe niż gwiazdka, ale jednak prestiż jest. Da się zrozumieć.
O to albo to, Oreo.
Oreo? No to wiesz Oreo.
W takim ładnym opakowaniu będziemy mieli.
A to chyba na świeżo jest robione, wiesz?
Ale już lody nie, już to zjemy i się zasłodzimy, prawda?
Zobaczymy. Daj się napić wodę. Woda złotóweczkę. Pokaż. Testuj.
No dobra, a to? A to się polewa. To jest syrop, patrzcie. Dobra, próbujemy.
Tak się prezentuje. No to dawaj, ciśnij. Choć się nie odzywasz.
To jest durianem.
10 zł w plecy.
Ej! Ty, przecież tu jest narysowane. No ale skąd ja miałam wiedzieć? Pokaż!
No tak, to jest durian puff. <laughs> Patrzcie, to jest durian puff na... Ja, ale polecieliśmy. Teraz mi się będzie durianem odbijało, a tak to mi się kaczuszką odbijało.
Kaczuszką.
<laughs> Z wyróżnieniem myślałem.
Ale my jesteśmy gamonie, idą są ciasteczka, pyk, pyk, pyk.
O, ciasteczko, jakie ładne, no.
Nic, nawet napisu nie zauważyli, poszli, kupili. To jest jeszcze żółte, nie?
No, żółte, patrzcie, jeszcze jest tutaj ziomeczek, taki durianek.
I jeszcze taki ziomeczek.
Napoje z duriana, lody z duriana, wszystko z duriana jest w Chinach. Powiem wam, że z duriana to ja w Tajlandii tyle nie widziałem, co tutaj. Idziemy teraz pod bramę zakazanego miasta. A teraz jesteśmy w miejscu, gdzie niegdyś były hutongi, ale zostały zastąpione właśnie takimi oto biznesowymi budynkami, centrami handlowymi i ogólnie z markami z całego świata. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, hutongów kiedyś było 7000, teraz jest tylko 2000 i właśnie jesteśmy, tutaj jest przykład tego zabudowa.
Hello, where are you from?
Poland!
Poland, Poland, I like Poland.
Thank you!
<laughs>
Xie. <laughs> Widzicie, jak wchodzą w interakcję z kamerą? No co się dziwić, jak wszędzie <laughs> nad nami. Patrzcie, w jakim miejscu jest fryzjer. Mogłem skorzystać. No i zobaczcie, jaki piękny park z płaczącymi wierzbami albo drzewa przypominające płaczące wierzby. Bardzo jest tutaj czysto. Nie ma w ogóle żadnych śmieci na ziemi. Jedyne papierosy się znajdą, no bo palą dużo Chińczycy. Oczywiście kontrola paszportów.
Udało się. Udało się, przynajmniej zobaczymy bramę do zakazanego miasta. Już w sumie ją widzimy. Ogólnie jest to największy zespół pałacowy na świecie. 27 pokoleń, 27 cesarzy tutaj urzędowało. Dlaczego to jest zakazane miasto? Ponieważ tylko i wyłącznie rodzina królewska mogła tam być lub ich służba. No i dotarliśmy do bramy niebiańskiego pokoju. Jest to właśnie wejście do zakazanego miasta. Budowa została rozpoczęta w 1406 roku, a zakończona w 1420 roku. Przez 500 lat, 500 lat to miejsce było niedostępne dla zwykłych ludzi. Gdy ktoś chciał zobaczyć tajemnicę, co się znajduje w środku, to go po prostu zabijali. Wiele razy został ten cały kompleks zniszczony. Odbudowany został przez Chińską Republikę Ludową, bo niedawno jak Japończycy najechali na Chińczyków podczas II wojny światowej, to to spalili doszczętnie. No i co? Daliśmy radę. Zachęcam do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dajcie łapkę w górę i komentarz i widzimy się w następnym odcinku z nowego miejsca, z nowego miasta w Chinach.